Jak przechowywać i w czym pokarm, który został odciągnięty?
Zacznijmy może od tego, w czym przechowujemy pokarm. Do przechowywania pokarmu służą kubeczki, butelki wykonane z polipropylenu.
Tak.
Nie powinniśmy przechowywać, jeżeli szczególnie jeśli myślimy o zamrażaniu tego pokarmu, nie powinniśmy przechowywać tego w naczyniach szklanych. Szkło jest tworzywem porowatym i może nam pęknąć w czasie przechowywania i wtedy stracimy najcenniejsze dla naszego dziecka mleko. Również nie wolno przechowywać, nie powinniśmy przechowywać pokarmów w butelkach poliwęglanowych, których niestety jest dość dużo na rynku. Polipropylen można rozpoznać bardzo łatwo, jest to tworzywo lekko przydymione i tworzywo miękkie.
Mhm.
Powinno na takim naczyniu być napisane, że jest to naczynie do przechowywania pokarmu kobiecego, zalecone.
Mhm.
Natomiast jeżeli zamierza Pani, odciągnęła Pani pokarm, zamierza Pani podać go dziecku w ciągu kilku godzin.
Właśnie jak długo może to mleko być w takim pojemniku?
Jeżeli będziemy podawali to dziecku w ciągu kilku godzin, nie musimy go nawet schładzać. Latem ustalamy, że to jest jedna, dwie godziny w temperaturze pokojowej. Jeżeli chcemy ten pokarm podać dziecku w ciągu kilkunastu godzin, powinniśmy go schłodzić w lodówce. Czyli bezpośrednio po odciągnięciu wkładamy do lodówki.
A co jeśli ta, ten czas jest dłuższy niż dwanaście godzin?
Powinniśmy ten pokarm zamrozić. Jeżeli mamy podać na przykład następnego dnia, za dwa dni ten pokarm będziemy podawali dziecku, prawda, to go zamrażamy.
Mhm. A jak długo on w tej zamrażarce może być? Jaki jest okres taki bezpieczny dla, dla
Jeśli chodzi o higienę, jeśli chodzi o stan mleka, to możemy trzymać pół roku i dłużej. Tyle tylko, że pani dzisiaj produkuje mleko bardzo specyficzne, potrzebne dla pani dziecka. I traci sens, z tego punktu widzenia, traci sens przechowywanie mleka dłużej niż miesiąc.
odpowiedniego wieku, tak?
Bo skład, struktura, tak, tak, to, to każdego dnia w każdym karmieniu zmienia się smak, zmienia się skład tego mleka.
Czyli to mleko, które było na początku, jest inne niż to mleko, które
My uznajemy, że miesiąc to jest taka granica, kiedy nie powinniśmy przechowywać dłużej niż miesiąc, bo to traci sens.
niż miesięczny.
Podać dziecku trzymiesięcznemu mleko, które było produkowane dla noworodka, prawda?
Rozumiem. Dwumiesięczne. Mhm.
On potrzebuje zupełnie czego innego.
Rozumiem. A czy to bez, jak bezpieczne jest przechowywanie w tej zamrażarce?
Jeżeli jest odpowiednie naczynie, to oczywiście musimy pamiętać o tym, że przy zamrażaniu giną wszystkie żywe kultury bakterii, ale ten pokarm jest nadal o niebo lepszy od najlepszej, najdroższej sztucznej mieszanki. Także jest nadal bezcennym pokarmem dla naszego dziecka. Pokażmy może sytuację zamrażania.
Jak Pani widzi, kolekcjonujemy go również.
Czy to jest dobre opakowanie?
Tak, to jest dobre opakowanie, to jest opakowanie wykonane z polipropylenu i mamy tutaj pełno mleka. Nie każdej mamie za jednym odciągnięciem uda się odciągnąć taką ilość. Dlatego mama kolekcjonuje to mleko w ten sposób, że odciąga sobie ilości, trzyma je w lodówce, przy następnym odciąganiu dopełnia, dopełnia. Jak ma pełny kubeczek bądź pełną butelkę, wkłada do zamrażarki.
Mhm.
I jeszcze istotne uwagi o rozmrażaniu pokarmu. Jak ten pokarm rozmrozić? Pokarm wyjęty z zamrażarki przestawiamy na półkę do lodówki na noc. Rano wyciągamy na stół, nie bezpośrednio.
Czyli nie bezpośrednio.
Nie podgrzewamy, nie gotujemy, nie rozmrażamy w mikrofali, tylko stopniowo e, zwiększamy temperaturę.
Jaka jest rola podgrzewacza w takim razie, w takiej...
Rola podgrzewacza nie jest do tego, być bądź do ostatecznego podgrzania, tuż przed, przed podaniem dziecku.
Czyli on powinien odtajeć tak naprawdę naturalnie się rozpuścić,
Tak, tak, on potrzebuje kilkunastu godzin do tego i ostatnie, tuż przed podaniem dziecku możemy go leciutko podgrzać, jeśli mama zwraca na to uwagę i zwykle nie podaje dziecku płynów, mleka w temperaturze pokojowej, tylko chce, żeby one były troszeczkę cieplejsze, tak jak z piersi.
troszeczkę cieplejszy.
Wtedy stosujemy na ostatnią chwilę tylko podgrzewacz.